Partnerem programu jest Trepci kropka p l, Twój outlet online.
Jest dziewiętnastego stycznia, minęła szesnasta. Umowa z Mercosur podpisana, nie milkną obawy polskich i europejskich rolników. Donald Trump mówi, że przyszedł czas na poszukiwanie nowego przywódcy dla Iranu. Katastrofa kolejowa w Hiszpanii, zginęło co najmniej trzydzieści dziewięć osób, a ponad sto pięćdziesiąt jest rannych. Wielkie wydarzenie w Szczecinie, nowy polski nabytek już na wodzie, luksusowy prom jutro wyrusza w rejs. Ferie zimowe rozpoczęte. W pierwszym terminie od dziś do pierwszego lutego wypoczywać będą dzieci i młodzież z województw pomorskiego, mazowieckiego, warmińsko-mazurskiego, świętokrzyskiego oraz podlaskiego. A to jest podcast informacyjny trepinfo. Ja nazywam się Mateusz Trepkowski i zapraszam na program. W sobotę została podpisana umowa Unii Europejskiej z krajami Ameryki Południowej o wolnym handlu. Umowa musi zostać jeszcze przegłosowana w Parlamencie Europejskim oraz ratyfikowana przez kraje Mercosur. Umowa ta wywołała falę protestów rolników w całej Europie. Są obawy, że dzięki umowie Europa zostanie zalana tanimi produktami z Ameryki Południowej, co pogorszy sytuację rolników nie tylko w naszym kraju. Prezydent Iranu odpowiada na słowa Trumpa. Atak przeciwko najwyższemu przywódcy naszego kraju byłby równoznaczny z wojną totalną przeciwko narodowi irańskiemu. Po fali protestów w Iranie przywrócono dostęp do internetu oraz otwarto szkoły i uniwersytety. Wczoraj późnym popołudniem doszło do katastrofy kolejowej w prowincji Cordoba w Andaluzji. Ostatnie wagony pociągu jadącego do Madrytu wypadły z szyn, po czym uderzyły w pociąg nadjeżdżający z naprzeciwka, który w rezultacie również uległ wypadkowi. Hiszpańskie władze potwierdziły, że w katastrofie zginęło ponad trzydzieści dziewięć osób, a ponad sto pięćdziesiąt jest rannych. We wtorek prom Jantar Unity rusza w swój pierwszy rejs po Bałtyku. Rejs ze Świnoujścia do Trelleborgu nowym statkiem ma trwać około sześć i pół godziny. Zbudowany w stoczni remontowa w Gdańsku na swój pokład może zabrać około czterystu pasażerów, oferując luksusowe warunki podczas przeprawy. A to już wszystko na teraz. Dziękuję serdecznie i zapraszam na prognozę pogody.
Partnerem programu jest Trepci kropka p l, Twój outlet online.